Cześć, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku. Ostatnio skończyliśmy na tym, że zrobiliśmy farmę, a dzisiaj, jak w końcu się pojawiłem z powrotem, zauważyłem, że to bardzo tutaj nie pasuje. Nie wiem dlaczego. W sumie chyba, chyba wiem, ale co tu da, co tam dać w tamtym miejscu? Chyba, chyba wiem akurat. W ogóle to też bardzo tutaj nie pasuje, co jest? Mamy jeden taki. To wszystko? Serio? Nie, dobra. Coś jeszcze tutaj wykopię. Dwa. Brakuje nam jeszcze... To nie ja. Yy, brakuje nam jeszcze jednego. Który weźmiemy z tąd. Nikt się nie dowiedział. Kim ty jesteś? A, to nie mój ziomek. Ile mam papier? Cały czas myślę, że coś źle robię. E, dobra. To potrzebujemy. Raz, dwa. Żeby tylko chicken się nie wydostał. Dobra. Chicken w domu. Idę teraz tego wykopać. Bum. Dobra, czyli tam nam jeszcze brakuje. Chwila, ja może się prześpię. Wyjdź. Wyjdź. Odejdź. Odejdź. Nie. Czego nie rozumiesz? Dobra. Przynajmniej drzwi zamknąłem ze sobą. E, dobra. Potrzebuję jeszcze... Wow. Dobra, no spokojnie. Potrzebujemy jeszcze jeden takie coś. Okej. Do kaktusy. Ciekawe, czy możemy coś... No teraz zobaczyłem, jak brzydko to wygląda. To trzeba to będzie zaraz naprawić. Chicken! Nie wychódź. No teraz tu brakuje, ty. <sighs> Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra. Raz. Dwa. I tutaj trzeba to wymienić. Na to coś. Chicken, zostań tu, nie? Dobra. Przeskoczyliśmy. Naprawię.
Fuck. Dobra, trzeba naprawić. Mogę to naprawić. Nieważne, że nikt in inny tego nie widzi, ja to widzę i to wystarczy. Dobra, to trzeba naprawić teraz na samej górze, bo to mnie bardzo denerwuje. Nie wiem dlaczego. Po prostu patrzę się na to, jest, nie wiem, jest w jakimś sensie denerwujące. Może tak trochę zrobimy coś takiego, żeby nie był aż taki kwadratowy ten dom. Okej. Tutaj wszystko dobrze, tak. Tak, dalej jest kwadratowy. Lepiej, no nie wiem. Nie jestem taki pewny. Niech to jednak zostanie. Wow. Ej! Patrz na moją farmę. Wyjdź stamtąd. Jak ja go uderzę, to mogę powiedzieć papa, ale no. No to wie, może lepiej nie. W sumie to bardzo ładnie to wygląda, tylko że jakby to było tutaj, jeszcze jeden bym zrobił tu. Tak, to jest pomysł, to jest pomysł, to jest pomysł, to jest pomysł, to jest pomysł. Okej. Dobra, to na sto procent to zrobimy. Teraz. Dobra. To musimy też zniszczyć, ponieważ musimy to po... Dobra. Cały czas panikuję, że chicken po prostu się wydostał, nie wiem dlaczego. Wyjdź! Okej. I tutaj coś. Tylko że jak ja teraz tam pochodnie... No... Hmm. Mam pomysł. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To był dobry pomysł. E, dobra. Teraz tylko tam, tam. Fuck! W sumie dobrze, że to zrobiłem, ale... Raz, dwa, trzy. Dobra, czyli potrzeb... dziewięć potrzebujemy. No szybko zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Świetnie. Hmm?
Okej. To wygląda normalnie? No, no, no nie, nie jestem aż taki o tym pewny. E, dobra, coś jeszcze z tego zrobię. Okej. Mm, coś jeszcze tutaj do zrobienia? Chyba raczej nie. To jest naprawione, tutaj jest wszystko chyba zrobione. Wszystko zrobione? Chicken? Ho? Jajko! Chicken! Mam teraz swoje łóżko. Dobra, nieważne. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzę was w następnym. Czemu?